Witam Państwa. Stoimy przed dyskontem, sklepem Biedronka, który jest jeszcze niewykończony. Mamy tutaj na szyldzie czarną folię. Proszę zwrócić uwagę, tutaj na słupie też czarną folię. Dlatego wybrałem sklep niewykończony, jeszcze niezbudowany, który jest w trakcie przygotowania do otwarcia, żebyście sobie uświadomili, na czym polega ekspansja gospodarcza zagranicznych firm, zagranicznych korporacji. Otóż niedawno była wielka feta w polskiej telewizji, prasie, że jest sukces z dziesięciolecia wstąpienia Polski do struktury europejskiej. Ja się was pytam, jaki to jest sukces wstąpienia Polski do Unii Europejskiej, skoro to zagranica buduje w Polsce sklepy. Biedronka nie jest sklepem, nie jest siecią polską. To jest sieć, która została zarejestrowana w Portugalii, a potem przerejestrowała się na Holandię i tam płaci podatek dochodowy. Czyli chcę tutaj podkreślić przede wszystkim tym, którzy kończą ekonomię, różnego rodzaju szkoły biznesu i szkoły marketingu i zarządzania, na czym polega prawdziwa ekonomia. Bo rozmawiam z młodzieżą, która skończyła pięcioletnie studia ekonomiczne, rozmawiam z młodzieżą, która skończyła trzyletni licencjat i nadal nie wiedzą, o co chodzi. Więc powiem krótko. Zachód u nas buduje sklep za sklepem, czyli sprzedaje tam towary, które wyprodukuje w swoim kraju. Jeżeli oni tam produkują towary, to siłą rzeczy musicie być bezrobotni, bo pracę ma ten i pracę ma ten kraj, gdzie produkuje się towary, bo rękoma wytwarza się te towary. I na przykładach historycznych mogę wam powiedzieć, że na przykład w dziewiętnastym wieku Wielka Brytania, Ameryka, Rosja, kraje kolonialne zmusiły Chiny do otwarcia swego rynku. Zmusiły Chiny do otwarcia swego rynku za pomocą wojny. Ponieważ Chińczycy kupowali, znaczy Chińczycy kupowali od Brytyjczyków opium, narkotyki, ale nie chcieli kupować zachodnich towarów. Nie chcieli kupować zachodniej produkcji. Tylko sprzedawali swoje towary, które produkowali na terenie Chin. Przede wszystkim porcelanę, jedwab, ryż, wyroby rzemiosła. I za te towary płacono Chińczykom srebrem. Czyli na tym przykładzie widzicie, jak działa rynek. Rynek danego państwa, że rynek danego państwa był w tym przypadku przez Cesarstwo Chińskie, przez cesarza chroniony. Zakaz, i to zakaz ścisły, handlu europejskimi towarami po to, żeby chronić swój wewnętrzny rynek, a z drugiej strony sprzedaż chińskich towarów. I teraz co z tego przykładu wynika? Z tego przykładu wynika właśnie ten sukces wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Zamiast na Polskę napadać, przygotowywać dywizje pancerne, lotnictwo, tak? Bombardować nasze huty, bombardować nasze stocznie, to oni skorumpowali naszych polityków. To jest znacznie taniej niż wysłać na wojnę armię, przygotować zaplecze, surowce i podporządkowali nasz kraj w podstępny sposób, przez to, że wstąpiliśmy do Unii. Znieśli po prostu granicę celną i te towary, które produkują w swoich krajach, mogą bez ograniczeń do Polski przywozić i sprzedawać. A naszą produkcję krajową, która była w ręku Skarbu Państwa, bo wyszliśmy z komunizmu i większość zakładów była w ręku Skarbu Państwa, zamknęli też w podstępny sposób, bo nasi ministrowie i nasz rząd brali po prostu pieniądze za zamykanie tych przedsiębiorstw, za sprzeda- sprzedawanie ich właśnie Niemcom, Francuzom, Zachodowi krótko, a Zachód te przedsiębiorstwa zamykał. W, w tak zwanym, w teoriach ekonomicznych to się nazywa wrogie przejęcie, że specjalnie się kupuje firmę, żeby ją zamknąć. Całe ustawodawstwo w Polsce, które przechodzi przez Sejm, jest po to robione, żeby ograniczyć produkcję w Polsce towarów, ograniczyć polską konkurencję. Dlatego walczy się z rynkami i z bazarami. I zrobiono to w ten sposób, że wprowadzono ustawę, że urzędy miast mają wydzielać miejsca pod handel bazarowy, a nie wydzielają. Te rynki, które były, te bazary, które były, zostały zamknięte. Czyli w Polsce znikł handel uliczny. I to zrobiono właśnie po to, żeby takie Biedronki, takie Teska, takie Lidle miały po prostu obrót w swoich sieciach, bo tych sklepów jest w Polsce już ogromna ilość, na tysiące. I na tym przykładzie, że jeżeli kupujemy towary zagraniczne, jeżeli one do Polski wchodzą na preferencyjnych zasadach, jeżeli one wchodzą bez cła, to po prostu nie będziecie mieli pracy. I dlatego jeżeli jakiś polityk dla was tłumaczy, że on dla was załatwi pracę, czy, czy P O, czy PiS, to jeżeli te partie popierają Unię Europejską, to już w tym momencie kłamią. Bo same powstanie Unii Europejskiej było właśnie po to, żeby otworzyć rynki. Otworzyliśmy własne rynki, a oni nam wprowadzili reglamentację towarów, ile mamy produkować towarów, ile mamy produkować cukru, mąki, mleka, czyli już mamy ograniczenie, już nie ma pracy, tak? Wprowadzili nam też y, certyfikaty I S O, H A C C P, certyfikaty ekologiczne, czyli każdy, kto chce prosto produkować towary i je sprzedawać, już jest ograniczony, już ma utrudnienia. Czyli jeżeli ja bym chciał u siebie na przykład produkować wędlinę albo kiełbasę, tradycyjnie, tak jak Przez wiele lat w Polsce się produkowało, na podwórku, uwędzić i tak dalej. Nie mogę. Jestem już bezrobotny. Czyli sami widzicie, akceptując Unię Europejską, która wprowadza u nas ograniczenia produkcji i zasady wytwarzania produkcji, zasady produkcji, te wszystkie przepisy, to jest po to robione, żebyście nie mieli pracy. A oni budują u nas sklep za sklepem i dlatego nie będziecie mieli po prostu w naszym kraju pracy. Będzie, będziemy zapleczem robotnika i zapleczem surowcowym dla Zachodu. Zachód do nas wszedł po to, bo ich wypiera konkurencja chińska, amerykańska, z Afryki ich wypiera. I znaleźli sobie tutaj w Europie niedaleko, za Odrą, strefę kolonialną. Tutaj nie będzie żadnego rozwoju. I żeby się utrzymać u nas, żeby nasze społeczeństwo się nie zbuntowało, to łożą duże pieniądze na propagandę, że nas po prostu sponsorują. A tak naprawdę zarabiają u nas pieniądze, bo czyje są banki, czyje są te sieci handlowe? Sami widzicie, to nie są polskie, to nie jest polska własność. I jeżeli nie są w polskim ręku banki, to na pewno Polacy we własnym kraju nie będą właścicielami dużych firm. Zostaje nam tylko nisza, ja, ja, jakieś zakłady fryzjerskie, jakieś zakłady mechaniczne. Po prostu akceptując tą politykę struktury europejskiej i globalistycznej, pchają was na jawne bezrobocie i do nędzy finansowej.
Powiedziałeś, że